Tak więc dzisiaj przychodzę do was z kolejną gierką, jaką będzie Raidborn, czyli First Person R P G, Dungeon Crawler, coś w tym stylu. W grafice, jaką widzicie na ekranie, coś, co mnie zainteresowało i powiedziałem, że dam sobie szansę, z tego, że demo jest to dopiero za dopiero siedem tygodni według Steama, czyli powiedzmy siedem osiem tygodni, bo to może zaokrągla, ma dopiero wyjść e, pełna wersja, więc mówię, spróbujmy, zobaczmy, czym to się i tak dalej. E, więc e, bez dłuższego gadania, klikamy sobie New, ponieważ wydaje mi się, że wszystko już ustawiłem. Muzyka w tle jest dość cicha, wiem, ale to chodzi o to, żeby mi zbyt bardzo nie rozwalało uszu. Uszu, uszu, uszu. Uh, welcome to the demo. Please keep in mind that game is still under active development and this is demo only shows a small part of the game. It automatically ends when reaching level seven. If you encounter a bug, press F jeden and anytime. Ok, ok, ok. I tu mamy naszą e, oczywiście fabułę, coś, co mnie aż akurat nie interesuje. Ok, wiem, że muszę już zmniejszyć czułość myszki. Gdzieś tutaj to widziałem w controlsach. Coś w tym stylu. trzydzieści pięć procent wydaje mi się, że będzie e, odpowiednio, żebym czuł się, dobra, powiedzmy, niech tak będzie, okej. Mamy tutaj potionki do zebrania jakieś, widzę, że standardowy R P G pozwala nam jakieś tam joinkryć rzeczy z całego naszego początku, z tego odzyskaliśmy, mówiłem, trzysta pięćdziesiąt golda, piętnaście lockpicków, dwa torcze, jeden wooden sword, health potiony, arrowy i stamina potiony, więc sporo tych rzeczy na sam początek. Eee, nie mogę, jak gra będzie się sprawowała, jeżeli chodzi o performance, ponieważ wiemy, że wiem, że gierki w tego typu sprawach zawsze potrafią wyglądać, jak wyglądają, a po czym nagle się okazuje, że wszystko działa o wiele gorzej niż triple A gierki. E, ok, czy mamy nasz wooden sword? Czy ja go mogę założyć? Skąd wiem, co ja, skąd wiem, co ja mam coś założone? Aha, chyba jeżeli kliknę po prostu na to mm, lewym, to znaczy, że jest założone, czyli e, mamy założone już nasz, naszą broń, nasz, nasz armor, pomimo tego, że to wygląda, jakby to był tylko hełm, ale to będzie nasz armor w takim razie. E, i to wszystko, co mogłem na razie założyć, więc wychodzimy sobie stąd. Bardzo mi się podoba tak graficznie, jak wygląda, w sensie widzicie, że jak jakby choppy to wygląda, to nie są lagi. Ta gra po prostu yy, działa w ten sposób, że jakby chopuje troszeczkę ten e, stół, a przynajmniej to u mnie tak wygląda. Nie wiem jak u was, ale u mnie to przynajmniej tak wygląda. E, więc idziemy sobie dalej. Mm, czy mogę wyjąć ten miecz? Mój jakąś jedynką coś? Nie, nie mogłem, więc po prostu stąd wychodzimy. Witam tutaj naszych przyjaciół, możemy sobie skakać, możemy tutaj e, pewnie jakiś trening prze, przejdziemy, coś w tym stylu. Witam. Sir Reginald.
Damn you, you're late again.
Reynald.
How and before we here goes.
Jakie late? Okej. Podoba mi się, że wszystkie dialogi są e, powiedziane, nie trzeba czytać, jednakże nie chce mi się ich słuchać. Quest Rise and Fall updated. Perform three jump by pressing space. Proszę bardzo, podskoczyłem. Talk to Sir Reginald. Reynald. Czemu się Reginald mi się uparło? E, three squats. Okej, zrobione.
Okay, enough more.
E, a teraz mam... Mam cię zaatakować. Pyk!
Czy mogę się jakoś bronić? Okej, mogę. Nie wiem, czy mi gra każe się bronić, ale ja chcę się obronić.
Not bad at all. You're starting to wake up.
Okej. Oczywiście, teraz mamy, mamy zrobić, a, mamy teraz zrobić heavy attack, więc trzeba przytrzymać i go dziabnąć. Reginaldzie, znaczy Reynaldzie. Teraz mamy się obronić, więc klikam się, dwa i trzy.
Well done.
Nie muszę timingować tych e, bloków, przynajmniej tak to wygląda, ponieważ e, nie widziałem, że mi stamina spadała.
Now let's work on your counter.
Perform a parry, keep blocking with R M B, then while. Ok, czyli standardowy takie, e, standardowy system e, bloku, czyli trzymasz, trzymasz obronę, jak cię on uderzy, to wtedy klikasz auto attack? O, okej, dobra, czyli muszę, muszę w timing wy, wyklikać i wtedy robimy parry. If you are out of stamina, you won't be able to run, draw your bow, parry or block attacks. Ok, czyli muszę chwilę odpocząć. Proszę mnie chwilę nie atakować, panie Reynaldzie. Obronimy się? Nie obroniłem, nie obroniłem. What? To jak mam sparować te autoataki w takim razie? Okej, czyli to trzeba bardzo dobrze wyte- wytimingować.
As you can see, parry can be very another.
No parry może. Perform a kick, czyli naprawdę mam środkowym przyciskiem myszy mam kopać?
Kicks can be very, of course. Now we you want to be
Trochę nieprzyjemny ten bind, bo wolałbym tam, że nad jakąś R-ką, jak to jest chyba w Chivalry, to mnie tak mi się kojarzy. Dostałem więcej strzał i primitive bow, więc hit the target three times. Jak mam wy wyciągnąć bow? Czy ja muszę go wziąć w ten sposób i go założyć? Ok, mam założony. E, trzymamy, ładujemy, nadajemy do środka, pyk, jest środek i pyk, jest środek. I nawet nie wiem, czy to szczerze mówiąc można trafić coś innego niż środek. Zaraz zobaczymy, gdzie te strzały poszły. No nie poszło w środek. Witaj. Kill possible intruders. Okej, to w takim razie chcę mieć. Mam Reinforced e, Club, mam Wooden Sworda, e, więc Reinforced Club ma największy damage, e, znaczy ma większy damage niż Wooden Sword, ale Primitive ma bow jeszcze większy, jednakże ja wolę się bić wręcz. Więc mamy naszą pałę, idziemy walczyć z intrudersami, ponieważ jak słyszymy, nadeszli. O, można biegać z shiftem, okej. Okej, mamy tu już martwych ludzi. Okej, co wam się stało? Co, czym was tutaj pociachali? O nie! Jesteście nie z tego królestwa, moi drodzy. Ja was tutaj po prostu bez żadnego większego trudu połamię. Jeden leży. No co teraz z tobą? Co teraz z tobą? O, nie mogę, nie mam staminy. Okej, blok. I bang. Mogę was pozbierać wasze jakieś rzeczy?
By the gods, what the council? I've you want I sent.
Co się stało? Wszyscy tutaj nas zaatakowali i zostali y, zniszczeni przez raid y, z, od naszych przeciwników. Wiem, że pewnie teraz będę miał takie coś na zasadzie, co mam zrobić i tak dalej, jednakże e, wiecie, jak to jest w moim, w moim przypadku, no to bardziej to jest demo.
I have informed the council about the current events.
Tak, tak. List, list, okej, rozumiem. Mamy teraz zaktualniony aktualny questu, mamy Examine Bleak Stronghold. Wiecie, co się zaczyna? Mój problem. Czy mam stąd wyjść, czy mam coś tu znaleźć? A new chance. Ja w ogóle wchodzę w questy? Uh, a new chance. Examine Bleak Stronghold. Czyli mam Czy ja miałem tu pójść już? To było napisane level dziesięć, mam level pierwszy. Trochę mi to przeraża w takim razie. Tym bardziej się długo ładuje. Czy ja na pewno mam tutaj pójść? Patrzcie, jak wejdę sobie na mapę, wejdę sobie questy. To było level dziesięć, ja mam level pierwszy. The court mage Aurelia has told me to examine the location and find a way to destroy the crystals that have emerged from the ground. Czyli to jest coś, co mamy zrobić. Mamy tu ogólnie też drzewko. Ja o coś, co ja już nie powiedziałem. No jednak R P G. Znaczy mamy drzewko, prawda? Rozwinąłem. Rozwinąłem. Nie. Nie chcę tego rozwinąć. Nie, ja to rozwinąłem. Ja tego nie chciałem rozwinąć. Ja nie wiedziałem, że jak to kliknę, to mi się rozwinie. Cofnij mi to. Oh, come on, man. Bo jestem teraz w takim razie wymuszony w Barbarianie, że jestem rozwinięty, a ja nie chciałem. Ja mam, ja mam już teraz zero skill point, więc nie mogę tego cofnąć. I jeszcze two-handed, ja nawet two-handów nie mam. Czyli mamy cztery klasy: Barbarian, Defender, Knight i Rogue. E, najchętniej, czyli tak, Barbarian jest po prostu dwuręcznym barbarzyńcą, jak to można powiedzieć. Defender jest pewnie czymś, co może więcej na siebie przyjąć i tak dalej i ma po prostu więcej życia. Rycerz jest pewnie jednorękim e, zawodnikiem, który, znaczy walecznym mędrcem i tak dalej, którego wolałbym mieć, plus który walczy z tarczą. A Rogue to jest widać łucznik plus też jakiś e, złodziejaszek, więc e, prawda jest taka, że aktualnie musimy w takim razie szukać broni dwuręcznych, e, ponieważ rozdałem w to przez przypadek punkt. Ok, mamy to zegzaminować, więc pójdźmy to zegzaminować. Ok, mamy naszego pierwszego przeciwnika, level siódmy przeciwnika, no czy, czy ja mam z tym szans, tak szczerze mówiąc? Jak wam się wydaje? Oj, dostałem siedem trzecią H P. A jego H P prawie nie spada. Coś mi się wydaje, że tutaj nie powinienem być. Coś mi się wydaje, że zaraz zginiemy. Tak, jakbym to zespeedrunował? Ja mam staminę, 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 ja mam staminę. O fuck. Okej, muszę się wyleczyć. Wyleczmy się. Dobrze, dobrze. Ty, on dostaje damage od niego też. Czy, czy on naprawdę dostanie damage od niego? Teraz mogę stać. A, on nie skastuje wtedy. Ale jesteśmy blisko nawet, żeby z nim wygrać, tak szczerze mówiąc. Nawet użyję sobie drugiego tego. Auć. Okej. Mm. Nie chciałem tak dostać damage'u niestety. Heh.
He! He! Czemu mnie z takiego dystansu może atakować? Oj, nie, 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 nie. Ja tutaj potracę tych, tych moich potionów tyle, że będę potem żałował. Na pewno jakbym parował, byłoby mi to o wiele łatwiej zrobić, ponieważ mógłbym zrobić tak i potem po prostu robił pary i bym udawał jakiś damage, no ale trudno. Wiecie, ja na co liczę? Jeszcze jeden hit! Okej. Że będę mógł go otworzyć i dostanę z niego jakieś pa... Ej, poczekajcie, moje życie. Mage'a się nie boję, ponieważ mage nie może mi zrobić nic w walce wręcz. Zrobiłem z nich tak, zrobiłem golda, zrobiłem expa, broń nie mogę wziąć. Moje życie jest w zakłopa- z- zapłakanym stanie. Nie wydaje mi się, że powinienem tutaj być. Nie wydaje mi się, że powinienem tutaj być w tym momencie, tak szczerze mówiąc. Ale spróbujmy to zegzaminować, może coś zdobędę. Kim ty jesteś? Nieżywy jesteś. Mam nadzieję, że mi nagle nie, nie wyskoczysz. A tu jest skrzynia, z której to dostaniemy. Coin pouch, copper ore, a... Okej, okay, to dostałem z tego golda dwadzieścia pięć. Mamy copper ore. Wiecie co, ja nie wiem, czy ja nie będę musiał w takim razie łukiem z niej walczyć. Ale nie wiem, czy łukiem będę mógł się blokować, więc to byłby problem wtedy dla nas. Okej, idziemy dalej. Zobaczymy, jak tam pójdzie dalej, <laughs> bo brzmi: You found your first puzzle. They appear in form of locked doors, gates, debris on the ground and more in the dungeons of Runia. To solve them, reach for a lever. Okej, no dobra, mamy lever. A kuca się C, nie kontrolem. Okej. Wiecie, co mi to wygląda? Jakby ktoś miał tutaj mnie gonić, ja mogę się tam schować i mógł go bugować na kucaka. Tak, tak to przynajmniej wyczuwam. Tu jest jakaś statuetka, która, ni-, która nic nie daje. Nie mogę jej jakby wziąć, coś w tym stylu. Miałem nadzieję, że może tak coś będzie. Teraz mam też nadzieję, że znajdę w ogóle jakiekolwiek bronie lepsze. Tylko wiecie, jakie mam wrażenie też, że jakbym nawet znalazł broń, to bym nie mógł jej użyć, bo mam za niski level. Okej, jest na razie dobrze. Jest na razie dobrze, to przynajmniej wygląda dobrze. Nie widzę żadnych przeciwników, więc czuję się nawet bezpiecznie. Jednakże nie można się czuć zbyt bezpiecznie. Wow, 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 wow! Skeleton Peasant, drugi level. Chłop mnie z wałkiem tutaj cię pogrzało po prostu już. Wiesz co? Wiesz co ci powiem? Wiesz co ci po... Ej, przestań! Chciałem... A chociaż nie, ja z łukiem nie mogę walczyć w ten sposób. No bo on mnie prawie nic nie bije, to jest plus. Więc ja mogę po prostu... Przedzwonię mu i tyle. To będę się z nim bawił, tylko teraz będę musiał użyć mojego przedostatniego potiona. O mój Boże, to jest znowu to duo. Wiecie co? Ja to duo zignoruję teraz. Albo rzucić na mage'a? Łuk.
Nie mogę naciągnąć. Dead. Bardzo szybko dostał ten damage. Bierzemy. Z tamtego. Okej. Ta szybka ucieczka. Ty, co tu jest? Coś mi się... Moje strzały. Okej, pyk. Ucieczka. Pyk. Ty! Skąd się drugi pojawił? Wiecie co? To mi się już nie podoba. Jak był jeden, czym się bezpieczny. Jak jest dwóch, wręcz przeciwnie. <laughs> Mogę to zbugować? Tak myślałem, że będę mógł? Mogę to robić! Okej, okay, nie mogę tego robić, nie mogę tego, nie mogę, nie mogę tego robić. Nie mogę tego robić, nie mogę tego robić. Wypiję mojego ostatniego potiona, nie poda mi się to. A już byłem tak przeszczęśliwy. Wiecie co, w ogóle nie testowałem jeszcze ani razu coś takiego. Okej, nie mogę niszczyć skrzynek. Tutaj trupów też nie mogę atakować. Ale musiałem od tamtych uciec. Jeszcze jak był peasant, okej. To, że zabiłem mage'a, też okej. Tych tutaj? Ewentualnie mu staminę sobie ładował może cały czas, wiecie. Był czas combo, że ich nawalam. Ty no. Dready niczym multi. Złapali go. Niedobrze. Okej, mogę stąd wyjść? Wait, nie mogę tu nic zrobić? A, tu jest dźwignia, nieważne. Myślałem, że doszedłem do... Skeleton King, level dziesięć. Ladies and gentlemen, we are dead, I get. Dobra, Mage'a możemy tutaj... Ty właśnie, przecież ja mogę kopnąć i go... Myślałem, że mogę go kopnąć na kolce. Nie poda mi się sytuacja, w której się znajduję. Moje życie naprawdę błaga o litość. Tu mam skrzynkę. Jeden health potion, okej, dobra, to, nie, to jeszcze nie jest tak źle. To mogę sobie otworzyć z tego, co będę miał. I po co miałbym to otworzyć? Nie! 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 Za jakie grzechy Skeleton Defender mi się tu pojawił? Chciałem tylko grzecznie sprawdzić sobie, co będzie w tamtym pomieszczeniu, że o, open, open. To może wtedy mi się właśnie stąd pojawił. Wiecie co? Ja podchodzę coraz bliżej tego Skeleton Kinga. Mi się to... No myślałem, że mnie nie zobaczy. Ale nie chcę Skeleton Kinga striggerować na sobie. Bo wiem, że jeżeli jego striggeruję, to już jest po mnie. To już jest po mnie. To już jest po mnie. Ja muszę się jakoś stąd wydostać.
Aha, ja ten hard mogę bić, tylko widzicie, jakim ja damage'em go biję? O mój Boże, nie, nie, nie. Ja muszę jakoś stąd wyjść. Jak mam stąd wyjść? Jak mam stąd wyjść? Jak mam stąd wyjść? Swanton... Jakieś levele pierwsze? Coś w tym stylu? Okej, wiecie co? O, home. To jest super. Enemies are nearby. Więc to chyba ja robić. Okej, to wezmę. Oj, teraz chwilę staminy załadować. Chwilę staminy załadować. Pyk. Daj go. Bo mi się wydaje, że będę mógł tutaj przejść. Hu! Bitch! <laughs> Wiecie, jak mi to wygląda? Na oszustwo. Wygląda mi to na oszustwo, którego jestem w stanie dokonać i się nie będę z tym czuł źle. Więc ee, stamina potion. Hej, twoją kolor szukujesz tą gierkę. To jest demo, trzeba ją abuzować. Trzeba abuzować i teraz załatwić tych wszystkich tutaj fajfusów. Czy w ogóle wbiłem chociaż raz level, tak szczerze mówiąc? Czy, poczekajcie, ja wbiłem chociaż jeden level. Ja mam cały czas level drugi. Okej, on się chociaż blokuje, więc ten już widzi mnie w jakikolwiek sposób. Ale jakbym wziął łuk, ja mam strzał dwadzieścia osiem. Nie wiem, czy większa siła ma większy damage, jednakże czasami nie mogę tego robić, więc robimy teraz tak. To jest piękne w tych grach. Robią takie właśnie miejscówki, gdzie możesz się wpakować w jakieś, naj, jakieś najmniejsze zakamarki. O, w sumie nawet się wyleczę, bo tak dla pewności, żeby mieć, wiecie, ee, życie, jakbym miał dostać jakiegoś hitka. Możesz się wpakować w jakieś zakamarki. Te bobki się nie widzą i tylko po prostu wykorzystujesz. Łupiesz sobie Skeleton Kinga, masz level drugi. Wydaje mi się, że w Skyrimie to było um, kiedyś tłumaczone, że właśnie można było strasznie się zakradać na najniższych levelach i zabijać jakieś tam potężne e, jednostki. Aha, z niego było tylko dwieście expa. Wiecie, to Pezanta będę mógł się zabić. Skeleton Ga- Skeleton Guarda nie wydaje mi się, więc ja na tym guardzie się skupię, żeby jego tutaj załatwić. Tamtego... O nie, skończyły mi się strzały. Um, tamtego mi się wydaje, że będę w stanie... Czy ja was dosięgam? Okej, dosięgam was. No to skoro mogę dosięgać, to mogę robić tak. Bo się nie bronicie, a tego pezanta nawet będę mógł spróbować zabić tak po prostu sam e, z siebie. E, więc teraz tylko stamina niech mi urośnie? Chyba że się dosięgam. Dosięgam cię? Dosięgam cię? Dosięgam cię? Okej, dosięgam cię. Ty mnie dalej nie atakujesz, bo przecież po co miałbyś mnie atakować, prawda? Wcale nie jestem na granicy twojego e, zasięgu. Przestań się blokować, ponieważ mi to tylko utrudnia całą robotę i mamy was. Każdego z nich.
Każdego rozbierzemy, zbierzemy z nich stamina potiony, golda, którego mogłem expa, czy tam cokolwiek się, się, się z tego dało wyciągnąć. I teraz pytanie, czy ten, ten wrócił na miejsce? Nie wiem, ale wiem jedno. Tam była skrzynka, której chyba nie mogłem otworzyć, ponieważ było enemies nearby. Am I right? You find your first lock. To pick it up, you need to press the right combination of four arrow keys. Huh? Okej. Czyli... Fuck. Czyli prawo, góra, prawo, prawo, góra, prawo, dół, prawo, góra, prawo, góra, prawo, góra, prawo, lewo, prawo, góra, prawo, prawo. Dziękuję. Otworzyliśmy sobie Health and Copper, copper ore. Co my tutaj mamy? Czy mamy jakąś nową broń? Czy naprawdę nie mogę zrobić żadnego super itemu z tego? Wiem tylko, że mam to zniszczyć. Co nam trochę zajmie. Jednakże why not? Jeżeli gra tego ode mnie chce, żebym to niszczył. Ja sobie, że, czyli to jest Health Essence. Advanced Health Potion. Continuously restores health. Ok, czyli taki lepszy potion, lepszy potion, niech to będzie. A Stamina Essence. W sumie to użyłem i mam to gdzieś. O nie! Czemu oni ożyli? Chwila, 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 chwila. Czemu ci się pojawili? Czemu mnie teraz nagle nie widzą? <gasps> Oni z tamtych nagrobków wyszli, które były obok tego krysztala. Kryształ. Cześć. Chodź dół. Chodź, chodź, chodź. Ja cię potrzebuję. Chodź, chodź, chodź. Cały czas. <laughs> Wpadłeś w moją pułapkę. Oj, jeszcze nie jestem jednak w twojej pułapce. Znaczy, ja jestem jeszcze w twojej pułapce, a nie ty, we, ty w mojej. Czy musiał go jakoś tak... Ja bym cię musiał zbugować, żebym mógł cię atakować. Ej, czemu tego nie mogę atakować? He? On jest nieśmiertelny. Mój bóg na niego nie działa. Ja go w ogóle nie mogę trafić, niczym. Dlatego do niego podchodzę. Nie podoba mi się sytuacja, w której się znajdujemy. Nie podoba mi się sytuacja, w której się znajdujemy, ale... Ale, ale, ale. Okej, yy, nie działa to tak, jak chciałem. Myślałem, że sobie skoczę na ten kryształ. Uh! I będę bezpieczny. Niestety tak się nie wydarzyło. Okej, poczekajcie, to ja teraz się mogę wyleczyć. Health Essence użyłem. Fuck. Wy sobie tam pobiegnijcie. Ty nie będziesz tutaj chciał targetować. Teraz stanę sobie tu.
Wy nie wiecie, jak do mnie podejść? Traci się fokus? No, ta gra jest, to, ta gra to jest jeden wielki bóg w moim wykonaniu, ale mi, się to nie, mi to nie przeszkadza. Mam, mam stamina potion? Mam. Już nie wiem, czy esencja jeszcze na mnie działa. Ej. He? Co to za oszustwo? No pojawili się nagle obok kryształu. To są, to nawet nie są ci sami. Nie, nie, kolego, nie, nie. Ej, ej. A tego trzeba załatwić w takim razie. Chyba. He. Czy oni będą się teraz pojawiać w jakim, po jakimś czasie? Niedobrze. Bo jak nie mogę atakować. Gra mi po prostu nie pozwala fizycznie. Okej, poczekamy teraz. Joke. Do drugiej strony trzeba zrzucnąć. Może. Bo tu mogę na skrzynki potem skoczyć, więc to nie będzie jeszcze żaden problem. Tutaj, tu. I atakuj to. Ja zrobię tego questa. Nieważne, czy to jest prawidłową drogą, czy nie, ja to zrobię. Okej, kolego. Chyba się nowi pojawili, tak mi się wydaje. Aha, nowi się pojawili. <laughs> Co ja robię po prostu? Nowa giereczka już jest przeze mnie glitchowana. Ej, ej, kolego, chciałem pójść? Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie, został tu jeden. Czemu żeś tu został? Do końca. Zrobiłem to. Wbiłem level up i zrobiłem questa. Mam teraz przeczytać list. Are you serious? Mogę rozdać level w moim knighcie, żeby mieć mm, albo czymkolwiek, żeby mieć po prostu, nie wiem, coś lepszego? Uuu, leczenie. Leczenie potrzebujemy, tak, zdecydowanie leczenie potrzebujemy. Wow, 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 nie zauważyłem, że tu już jesteście. Jak mam się stąd teraz wydostać? Czy, to, czy tutaj będzie, że nie, bohaterowie są nearby? Uh, home? Tak to się robi, moi drodzy. Teraz mam przeczytać list.
I've been informed.
Uh, mamy teraz Examine Black Planet Pits i Black Castle, czyli dwie nowe miejscówki, jakimi będą Black Planet Pits oraz Black Castle. Czy w tym miejscu przed chwilą nie było właśnie tej miejscówki z dziesiątym levelem? Tak szczerze mówiąc. Czy mi się wydaje? A w każdym razie zrobiliśmy ten e, quest, <laughs> który nie wydaje mi się, aby miałby zostać wykonany w ten sposób. Ale czy to jest jakiś problem?
Czy ktoś ma jakiś problem z tym, że wykonałem misję, którą niekoniecznie powinienem zrobić w taki sposób, jaki powinienem? Nie wiem. Dla mnie to jest spryt. Jeżeli gra daje nam możliwość zrobienia czegoś, to czemu by tego nie wykorzystać? Jednakże na tym momencie chyba zatrzymam naszą przygodę. Wiem, że to jest demo. Wiem, że jest ograniczone do siódmego levelu. I wiem, że najprawdopodobniej wbiłbym na level siódmy o wiele szybciej, gdybym robił możliwe, że chodzenie normalną drogą, czyli na przykład bym otworzył teraz questy. E, czy jest w ogóle jakiś inny przycisk pod questy? Na przykład I, P, O, P, E, nie. Jeżeli bym otworzył questy, na przykład z domu wyszedł sobie do Strongholdu albo do Everbound City, na przykład przenieśmy się na przykład na chwilę do Everbound City. Jeżeli bym się przeniósł tutaj, poszedłbym na przykład do traderki i kupił od niej za pieniądze jakąkolwiek lepszą broń.
Want to trade?
Na przykład dwuręczny Iron Hammer Blunt albo dwuręczny, no to jej level nie mam na Double Axa. Cokolwiek. Bym wydał pieniądze i miałbym tą mocniejszą broń. Może bym był łatwiej miał z, z walką przeciwnika.
Won't find fairer price or fairer craft.
Tutaj mógłbym sobie kupić armor, żeby oczywiście lepiej się leczyć, lepiej przytrzymać na sobie damage. Tutaj mógłbym sobie pójść kupić lepszy łuk, kupić sobie strzały, żeby móc dalej bugować na dystans.
How can I be of assistance? Hello, traveler.
To mamy Winfielda, który na przykład dałby nam questa, który dałby nam pewnie więcej expa, na razie żadnego odrzucę, tutaj pewnie bym kolejnego questa od Patryka i różne inne rzeczy bym wykonał. To doszedł do, doszedł do wniosku, że nie muszę robić tamtego questa w taki sposób, jaki chciałem zrobić, jednakże <laughs> zrobiłem go w taki sposób, jaki chciałem zrobić. Więc jeżeli szukacie R P G, który jest w takim dość kartonowym świecie, to polecam wam Raidborna. Tak jak powiedziałem, gierka, co my gierka nam to powiedziała, nie ja, jest aktualnie w wersji demo. Do, o, to jeszcze mamy nawet potiony do kupienia. W wersji demo do siódmego e, levela, więc nie mamy zbyt wiele możliwości. W pewnym momencie gra po prostu powie nam, e, przepraszam, ale skończyłeś już rozgrywkę i do widzenia. Ale wam przynajmniej pokazałem jednego z main questów, które dostaliśmy na e, początkowym stage'u. Więc e, jakiś tam pseudo spoiler jest, ale side questy zostaje wam. Gra jest, e, jak powiedziałem, e, w demo, tylko nie wiem, czy free to play. Nie wiem, czy zmienizowałem teraz grę. Nie wiem, czy, one, czy to jest demo free to play, czy na przykład trzeba mieć do niego dostęp. W każdym razie e, gra wychodzi w marcu. Jeżeli ktoś będzie chciał sobie pograć takiego pseudo Skyrima, e, zapraszam. E, mam nadzieję, że twórcy też potrafią, e, poprawią trochę to, że właśnie widzę wszelkie tereny dookoła nas, ale jak widać, jestem pięknie wyszkolony do tego, żeby zbugować gierkę. To było tyle. To był Raidborn, łapki w górę, siemanko, peace, yo!